Dzień dobry Państwu raz jeszcze. Rozpoczynamy dzisiejszą drugą konferencję prasową. Tym razem dotyczy ona Europejskiej Stolicy Kultury. Jak Państwo wiecie, na takie spotkanie dotyczące tego tematu zaprosiliśmy bardzo liczne grono z osób, które są związane z bydgoską kulturą, z działaniami wokół bydgoskiej kultury, dyrektorów, prezesów, przedstawicieli wszystkich, jak powiedziałem, środowisk, które, którzy uważają, które uważamy, że związane są z bydgoską kulturą. Proszę Państwa, temat tego spotkania, tego spotkania, które odbyło się w Czerwonym Spichrzu, był związany z ewentualnością przystąpienia naszego miasta do rywalizacji o miano Europejskiej Stolicy Kultury w roku dwa tysiące szesnastym. Proszę Państwa, chodziło nam o poznanie opinii tych właśnie środowisk na temat tego zamysłu, tego naszego pomysłu. Proszę Państwa, to opóźnienie naszego spotkania tutaj wynika z dość długiej dyskusji, z wielu bardzo interesujących wypowiedzi, z wielu też deklaracji, które w tej sprawie padły. Myślę, że mamy sytuację jasną, mówiąc w dużym skrócie. Do tego konkursu, do tych działań przystąpimy jako miasto Bydgoszcz i myślę, że to jest dobra decyzja. Uczestnikami tej konferencji byli tutaj pan dyrektor Łysak, pan dyrektor Kuczma, pan Marcin Pucharczyk, z osób, które doprosiliśmy jakby, i pan Maciej Grześkowiak. Myślę, że za chwileczkę te osoby będą mogły kilka zdań na temat swoich odczuć i swoich pomysłów wypowiedzieć. Koordynowała to spotkanie pani Mirosława Górska, która gdzieś tutaj też była, ale a jest, przepraszam, nie, nie dowidzę, jak się okazuje, na odległość dziesięciu metrów, czy nawet siedmiu. Jest tak, że będzie do Państwa dyspozycji. Jeśli mogę podsumować to nasze jeszcze raz spotkanie, to powiem tak. Według większości uczestników jest to, raz jeszcze powtórzę, idea dobra, słuszna, która pomoże zbudować nieco inną Bydgoszcz, przekształcić nasze miasto w jeszcze bardziej tętniący życiem i kulturą ośrodek europejski. Oczywiście można zadać pytania, czy nam się uda, a po co, a na co i tak dalej, i tak dalej, bo takie głosy oczywiście też można podnosić. Dlaczego to robimy? No bo jest czas ku temu, powiedziałbym najwyższy czas, żebyśmy dowartościowali się nie tylko my, ale także mieszkańcy naszego miasta, żeby także inni w Polsce, w Europie mogli korzystać z naszych dokonań w sposób pełny. A tych dokonań, jak Państwo sami wiecie, jest w naszym mieście bardzo wiele. Nie wszystkie one są zauważane, nie wszystkie należycie doceniane. Myślę, że tego typu program, tego typu działania, które podejmiemy, będą służyły rozwojowi Bydgoszczy, może także zmianie myślenia na temat naszego miasta, zmianie oczywiście na lepsze.